Dobra, polecimy trochę po terenie i zobaczymy, jak to wygląda. Jest bardzo ślisko. Jest tu troszkę błota, ale też nie jest jakoś przesadnie, przesadnie dużo. Po prostu jest temperatura na plusie. Śnieg pada, a wszystko pod spodem się już rozmroziło, bo jeszcze ostatnio wszystko było zamarznięte. Trójka, reduktor, bo tutaj na tym błocie myślę, że reduktor nam pomoże zaraz. Nie ma prędkości, bo jadę czterdzieści na godzinę, ale... Ale fajnie. Wow, wow, wow. Jest moc, jest moc. Nie chciałbym, żeby mnie tu wyrzuciło, bo tu są rowy zaraz po prawej stronie. Kurde, jest takie błoto, że masakra. Wow, wow, wow. Uhuhu. Trochę, trochę za mocno. Nie ma prędkości, a jest super zabawa. Tu zaraz będzie większe błoto. Wow, wow, za bardzo bokiem. Tu muszę trochę wolniej, bo tu są takie... Kamera nie odpadła, nie odpadła. Są głęboki rów jest strasznie z prawej i nie chciałbym tam do niego wlecieć. A Suzuki, ono raczej nie jest do prędkości, ono jest po to, żeby powoli prze... powoli się przeprawiać. Wow. Wow, wow, wow. O, ale było blisko rowu. Dobra, bo tu jest, tu jest rzeka, więc trzeba powoli. Na rzeczkę powoli wjadę, bo tutaj kurde, no nie chciałbym wpaść. O, pięknie. Chyba się nagrywasz. Dobra, teraz trzeba trochę prędkości nabrać. Dobra, włączałem wycieraczki, bo denerwują. Ale mega. Dobra, tutaj też jest rzeczka, rów. Trzeba zwolnić. Pasek się ślizga.
Powiem wam, że ciężko się nawet rozpędzić na tym błocie. Nie chciałbym rolnikowi na pole wlecieć. Tym bardziej to sami znajomi są. Wow. Nawet jakby nie byli znajomi, to i tak rolnikom się nie wjeżdża na pole. I to jest czwóra, pięćdziesiąt na godzinę, gaz w podłogę i nie chcę jechać. Jadę tą kolejną, ale w pociągnikach te kolejny są szersze niż auto. Wow, wow. Jak było troszkę mniej ślisko, to by było szybciej. Zarąbiście.